Święta się zbliżają, więc dzisiaj w murach S G H będziemy pytali studentów o ich postanowienia noworoczne i plany na Sylwestra. Cześć, co chciałbyś robić na Sylwestra w tym roku?
Yy, na pewno dużo pić.
Zawsze moim marzeniem było pojechać na Times Square do Nowego Jorku, oczywiście ze swoimi przyjaciółmi, żeby tam spędzić Sylwestra. No niestety w tym roku to jeszcze się nie urzeczywistni, ale na pewno w przyszłości kiedyś tak.
Na pewno chcę się dobrze bawić. To Chyba.
A gdzie?
No pewnie w swoim rodzinnym mieście, czyli w Gdyni.
Wybieramy się na e, prywatko domówkę do moich znajomych w Gliwicach. Będziemy się bawić szampańsko i mam nadzieję, że będzie super.
Jak co roku. Na Białorusi. A tak serio to z tobą zamierzałam, ale no nie wiem, co mi z tego wyjdzie.
Co będziesz robił na Sylwestra w tym roku?
Będę grał w grę.
Jaką?
Grę.
Tomb Raider. <laughs> Co zamierzasz robić w tym roku na Sylwestra?
Jeszcze nie wiem.
Żadnych planów, nic?
E, zapewne wybiorę się na Grenlandię.
E, wiesz, jako że pochodzę z Lubelszczyzny i moi rodzice e, mają taki zakład, gdzie produkują garnki, to jedziemy całą rodziną na taki zjazd w Belgii i tam będziemy e, nie tyle lepić garnki, co lepić takie figury na tej, zasa- na tej samej zasadzie, jak lepi się garnki.
Z gliny?
Tak, z gliny i to już właśnie jest czwarta edycja i co roku tam jeździmy i to czwarty raz.
Najlepiej to bym chciała wyjechać do Rio de Janeiro, na plażę.
Bardzo, bardzo, ale to bardzo chciałabym pojechać do Paryża, ponieważ to jest najcudowniejsze miasto na świecie, ale już wiem, że to mi się nie uda, więc pewnie skończę tutaj w Warszawie z jakąś bandą moich znajomych.
W tym roku w Sylwestra spędzę ze znajomymi jak zawsze u siebie w Trójmieście. No i mam nadzieję, że będzie jak zawsze niesamowity.
Generalnie już mam trzy propozycje. I tak, nie wiem, czy chcesz je poznać.
Naturalnie.
E, jedynka, dwójka i Polsat.
A masz jakieś postanowienia na nowy rok?
Tak. Idę na siłkę, razem z tobą nawet, tylko że ty jeszcze nie wiesz o tym.
E, Właśnie zamierzamy z bratem pobić rekord e, Polski w ulepieniu największej figurki takiej garncarskiej.
Nie uczyć się za wcześnie ani za późno.
Czyli systematycznie, tak?
Systematycznie może bardziej. Nie no, trzymać poziom, trzymać fason.
Jak każdy, żeby um, więcej się uczyć, zwłaszcza przed sesją, e, uprawiać więcej sportu i, i, i no jeszcze takie moje, to już nieważne.
Dużo się uczyć, być pilnym uczniem, tak, no nie, raczej nie mam postanowień.
Postanowienia na nowy rok? Nie zastanawiałem się. Nie no, zawsze jest to postanowienie, że się będę więcej uczył, ale czy wyjdzie? <laughs> No i sesja za pasem, więc na pewno będzie się trzeba za to wziąć.
Myślę, że chciałabym robić coś więcej niż tylko się uczyć.
W końcu życie to nie tylko nauka, prawda?
Masz jakieś postanowienia noworoczne?
Mam, że nie będę miał żadnej poprawki.
No, więcej trenować, może zacząć się trochę uczyć, no i na pewno <laughs> sporo imprez i zabawy jak zawsze.
Co chciałbyś dostać pod choinkę w tym roku?
Podręcznik do marketingu.
Z takich rzeczy materialnych chyba nie. Już wyrosłam z takich prezentów.
Myślę, że coś małego, puszystego i skaczącego.
Zwierzę?
E, no, jeśli tak to nazywasz.
A jakie konkretnie?
E, no, jakieś takie miękkie i puszyste, mógł być piesek.
Strasznie ciężkie pytanie. Pieniądze? Nie no, hajs się zgadza, to...
Pod choinkę chciałabym dostać kota, ale wiem, że go nie dostanę, bo moi rodzice nie lubią kotów i mi go nie kupią, ale chciałabym mieć kota i wtedy razem z Hanią Kulawczuk mogłybyśmy mieć małe domowe zwierzęce przedszkole.
A kim jest Hania Kulawczuk?
Taką małą dziewczynką, która bardzo kocha koty, ale jest już na trzecim roku i w sumie stara.
Cześć, co chciałabyś robić na Sylwestra w tym roku? Eee, wolontariuszka do odpowiedzenia przed kamerą. Słucham bardzo, co, co byś chciała
Co będę robić? Na Syl- A mogę trzymać?
Naturalnie.
Na Sylwestra w tym roku chciałabym robić to, co robię, czyli jadę ze znajomymi w góry.
Jakie góry?
Niskie, bo to koło Lublina.
Tam w ogóle gór nie ma przecież.
To co, ale mamy nadzieję, że będzie śnieg.
Ale jest rzeka.
I będzie bardzo fajnie.
Będzie śnieg i rzeka i będzie fajnie, ale nie będzie gór i jadą w góry. Nie rozumiem nic.